Hej, witam w firmie Sylwmoto. Dzisiaj zaprezentuję Wam Kawasaki Z X sześć, e, zarejestrowaną w Polsce z przebiegiem czterdziestu tysięcy kilometrów z dziewięćdziesiątego ósmego roku. Motocykl e, zarejestrowany na kategorii A dwa. W dowodzie wbite jest dwadzieścia pięć kilowatów, pewnie w rzeczywistości moc jest pełna, ale jest to kategoria ewidentnie A dwa. Dobra, pokażę Wam z bliska ten motocykl. I teraz tak, motocykl nie jest w oryginalnym malowaniu. On już był malowany przez poprzedniego właściciela. E, żadnych tutaj s-, strasznych rzeczy nie zauważyłem na tym motocyklu. No jak to sportowy motor, no dwudziestopięcioletni, pewnie jakąś tam drobną przygodę miał, dlatego był malowany. Oponki zdrowe, tu Wam pokazuję, naprawdę przednia jest bardzo ładna, tu widać ogranicznik dopiero, więc jeszcze posłuży. Tarcze hamulcowe nie mają żadnego rantu, one są fabryczne i one praktycznie są bez, bez żadnego rantu. E, o, jaki dziwny filtr niebieski, jeszcze się nie spotkałem z takim kolorem filtra oleju. E, co do klocków, już klocki z przodu można ocenić, że są w zużyciu typu dwadzieścia do trzydziestu procent. Tutaj chłodnica wody nie ma żadnych uszkodzeń, żadnych, e, to jest, słuchajcie, brudne, żadnych, e, niedoróbek. E, no co, odpalę Wam go na, na chwilę, ja go chwilę wcześniej testowałem ten motocykl, przejechałem się nim, także jest, e, wszystko tak jak najbardziej z nim. Motor pali od strzała, nic go tutaj nie boli, nic mu nie dolega. Eee, jest rozgrzany, bo jeździłem, także widać tutaj nawet, że w-, temperatura jest podniesiona, bo ja tym motocyklem jeździłem przed chwileczką. Eee, wszystko się wkręca, kieruneczki jeden, drugi działa, trąbik działa, m, światełka, przełączanie działa. Także motor całkowicie sprawny, nie? Technicznie, no kawy raczej chyba na bolączki żadnej nie, nie można tutaj powiedzieć, że ten motor ma jakieś obciążenie typu, że powtarzalność jakiejś awarii. Zdrowe motocykle, raczej się nic z nimi nie dzieje podczas eksploatacji. Zgasimy go jeszcze raz tutaj wam. Ciepły, zimny. Kręci się jak głupi po obrotach. Dobra. E, co ja zauważyłem podczas, e, oględzin tego motocykla? Motocykl miał, e, ma jakieś dwa pęknięcia tutaj na szybce. Jest, tu jest jedno pęknięcie szybki. Ono jest tam jakieś, e, naprawione. E, plastiki od środka tutaj widać, że było gdzieś tutaj jest jakiś taki ślad po naprawie. I to tak bym wszystko. A, i co zauważyłem brzydkiego? To brzydko, że tutaj jest set pospawany przez kogoś. On trzyma, te dolne mocowanie seta jest pospawane, ono się trzyma, ale zaznaczam, że tam było jakaś, jakaś ingerencja. Komin oryginalny. E, motor naprawdę fajny. Fajny za pieniądze, powiedzmy w granicach tam ośmiu tysięcy złotych. Myślę, że egzemplarz ok. Dzisiaj za osiem tysięcy kupuje się półtorej roweru, powiedzmy, średniej klasy.
Na pewno nie trzeba nic w nim zmieniać pod względem technicznym. Opony spokojnie przednia, tylnia nie jest już, nie ma rewelacji. Tutaj myślę, że jeszcze z tysiąc kilometrów będzie do wymiany. Napęd jest ok. Czy odchodzi od zębatki? Nie odchodzi praktycznie wcale od tej zębateczki, także jest zdrowy. Nie ma tutaj żadnych pęknięć na kanapie, żadnych wniotek na zbiorniku. Ta strona wygląda całkiem, dekielek nie, nie, nie pociechany. Tak jak tu mówiłem, klocki hamulcowe pięćdziesiąt procent, tarcze bez rantów, żadna chłodnica nie jest uszkodzona, żadne ograniczniki tutaj na ramie, żadne wgniotki na ramie nie istnieją w tym motocyklu, także jest ok. Lagi są czyściuteńkie, suche. Myśmy uszczelniacze w tych lagach zmieniali e, jakieś trzy cztery tygodnie temu. E, no była pora zimowa, więc tego nie wystawialiśmy motocykla w śniegu, ale są uszczelniacze na lagach są zmienione, także tylko zostało przerejestrować motocykl, no i po prostu jeździć tym motocyklem. Myślę, że to, że był malowany, nikomu tu nie będzie przeszkadzać w tym motocyklu. Jest fajnie pomalowany, fajnie on wygląda, zdrowy technicznie egzemplarz. No i przede wszystkim ratuje go ten temat, że to jest A dwa. Jeżeli ktoś takiego motocykl potrzebuje, no to ten motor spełnia te warunki. Zbiorniczy w środku czyściutki. Tutaj zobaczcie ten amortyzator z tyłu. Wszystko jest takie ładne, czyste. Widać, że motor nie pochodzi z żadnego kraju, gdzie była duża wilgoć. Widać, że to jest motor bardzo, bardzo taki czysty, nieutleniony. Nie, nigdzie się farba nie łuszczy, czy na wahaczu, czy na ramie, nic tutaj nie schodzi. Jeżeli szukacie takiej Z X sześć, to zapraszam do firmy Sylwmoto. Na motocykl dostajecie fakt-, fakturę V A T marża, czyli zwalnia Was z po-, po-, konieczności płacenia podatku w Urzędzie Skarbowym. Zostaje tylko sto dwadzieścia złotych przerejestrowanie i zrobienie mu badania technicznego, bo w tej chwili to badanie techniczne już jest nieaktualne. Ubezpieczenie oczywiście na ten motocykl jest. Jeszcze tu pokażę Wam odległość między kołem a dzióbkiem. Jest taka, jak powinna. Zobaczcie, tam nic się nie poci w tym silniczku. Jest naprawdę czyściutki, suchutki silniczek. Ogólnie motor jest bardzo fajny, nie? Klocki tył też tak pięćdziesiąt do sześćdziesiąt procent. Jeszcze jest mięsa na nich, także posłużą. Dzięki, cześć.